Zdecydowałem dzisiaj, że zagram w Roblox i zobaczcie, jestem! Słuchajcie, czy słyszeliście o takiej postaci jak Poppy Playtime? Słuchajcie, jeśli nie, to musicie koniecznie oglądać ten odcinek oraz zostawić łapkę w górę. A myślę, że kojarzycie, no jest nowy trend. Słuchajcie, zostawiacie łapkę w górę, a przy tej strzałce zaraz pojawi się smileslow, okej? Mój przyjaciel z Minecrafta, zobaczcie, wygląda praktycznie identycznie jak Minecraft. Szybko zostawiacie łapkę w górę, macie na to 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, szybko łapka w górę! Będzie się działo, zaraz odpalamy grę, zobaczymy.
Halo, chodźmy pierwsze.
Więc drodzy widzowie, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. No i słuchajcie, jeśli chcecie więcej Robloxa, proszę was, napiszcie w komentarzu Roblox, zobaczymy ile osób. Dobra, Smile.
O, stoi, Matruner, stoi, chodź, szybko wchodzimy, dawaj, dawaj.
Co tam jest takiego? Zobaczcie, zaraz musimy to ogarnąć, zaraz, także spokojnie.
Otworzyć, enter, jest wejście, dawaj, dawaj, Matruner, wejście jest.
Jeśli chcecie więcej Robloxa, to oczywiście zostawiacie suba i łapeczkę w górę.
A, znikło.
A także lecimy. Słuchajcie, musicie zostawić łapkę w górę, jak tutaj enter, zielone i czerwone subskrypcje.
Panie, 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 otwieraj szybko.
I zaczynamy zaraz, czekaj.
No dawaj, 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 no odpal to z prawej.
Dawaj, stań. W który wybierasz? Smileslow, który wybierasz drzwiczki? Wybieraj.
Obojętnie.
Szybko. Pierwsze, drugie, trzecie.
Ty, czemu to się nie otwiera, Marian?
Nie wiem, musimy...
Majster, majster.
Może klikajmy cały czas enter. Cyk, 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 cyk.
Jo, klikaj, klikaj cały czas, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj na któryś klikaj, ziom, patrz.
Ej, czemu to się nie odpala?
O, o.
Halo, ja chcę do gry.
Dobra, zaraz dam ci znać, jeśli to się odpali.
Poppy, Poppy sropi. <laughs> Ty.
Ha, musimy po prostu poczekać cały czas.
Ej, poczekać?
<gasps> Smileslow!
Gdzie czekać? Ja mi się czekać nie chce.
Bo my jesteśmy, wiesz co?
Ej, otwieraj to.
W fabryce zabawek chyba, rozumiesz to?
No.
Fabryka zabawek i za momencik kolejny taśmociąg zostanie uruchomiony, więc musimy czekać.
Daj pociąg.
<laughs> Dobra.
Ej, no i co jest? Czemu to się nie otwiera?
Pyk, pyk, pyk. W oczekiwaniu na właśnie grę stoimy, się rozglądamy i koniec.
Oczekiwanie.
Smileslow środkowe, szybko jest!
Dobra, jesteśmy, okej. O, tak, wydostaliśmy się.
Udało się!
Jest ta postać Poppy!
Ty, co to jest?
Patrzy się!
Co to jest to? I co, mamy się tego bać?
I rączkę, uważaj na nią, Matruner, bo ona, ta postać ożywa, chodzi.
Cicho. Zobacz!
Co?
Ktoś tutaj ma strój! Zobacz!
Gdzie? Ło, patrz, ej, co jest?
Jo!
Dziewczyna Poppy!
Ej, ile dajemy mu za strój?
<laughs> Różowa, różowa, pa, kliknijmy w ten przycisk.
O, będziemy dzisiaj stroje oceniali.
Klikam.
Zobacz, jakieś tu rączki.
Spójrzcie, dziewczyna Poppy, on ucieka tam sobie, jak chłop jaki...
Pa, pobiegła. Czekaj, ja chcę ten. O, morph.
Ło, co to jest?
Morph remover.
Fabryka zabawek, tu się tworzy zabawki wszystkie.
O! Ja chcę takie ręce.
Uhuhu.
Wow, smileslow, zobacz.
Ej, dawaj, chodźmy zobaczyć, ty, co to jest do robienia?
<laughs>
Kulek jakiś, ty?
Power on, chłopie.
Kulki, ale uważaj, ta postać, o, jak szybko wypa, jak biegnę!
Zobacz, ja tutaj mogę odpalić.
Ej, dostałem jakąś, głowa mi się zamieniła! Zabawkę dostałem na głowie!
Ty, słuchaj, patrz. Mam teraz w tym... A ja mam ręce! Zobacz na mnie.
Ej, a ty masz ręce!
O!
Ej, one są najlepsze, ja też chcę ręce.
Zobacz. Ty, ale jak je odpalić? Można w jakiś sposób je odpalać?
Chłopie, jaką miałem głowę kwadratową.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Jeszcze jak jakiś króliczek, no nie, dziewczyna dla dziewczyny, jestem chłopakiem, nie dziewczyną.
Wyglądasz jak jakiś misiek, ty, normalnie.
Ej, patrz, no mój nos, w kształcie serduszka.
Poczekaj. Wiesz co, bo tutaj w Robloxie jest coś takiego, że możesz się zmorfować. I tutaj są jakieś rzeczy.
Dobra, dobra, ja biegnę, czekaj szybko.
Czekaj, ja tą lalką bym chciał.
<laughs> Ej, jeszcze raz wejdźmy, może coś dostaniemy innego. Ej, świetny pomysł, chodź, podejdź.
Czekaj, tutaj jest do usuwania, do morfów.
Dawaj jeszcze raz, na taśmę, na taśmę, na taśmę. Okej, lecę, lecę, dostanę, co dostanę?
Okej. Ale skąd ty dostałeś?
Uwaga, uwaga, uwaga. I. Nic nie dostałem, to tylko można jeden raz.
Czekaj, może to jest tutaj. Power on, power off.
Nie, nie da rady, dobra.
Ty!
<laughs> Włącz to.
Tu jest jakaś energia, słuchaj, możemy przez to przejść.
Przycisk masz?
Dobra, ej.
Smileslow, tu się coś stało, chodź tu szybko!
Co się stało? Gdzie jesteś? Ja cię nie widzę.
Chodź tu do mnie!
To ty jesteś ten tu, co biegnie? Tutaj? Nie, to nie ty.
Nie!
A gdzie?
O kurcze!
<laughs> Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. A tam jesteś, dobra.
Zobacz, tutaj! Widzisz mnie? Chodź tu!
Ej, rączki straciłeś swoje, lol.
Usunąłem sobie, bo nie chciałem mi się z tym bawić.
A, dobra.
Ale zobacz tu!
Okej, o, to jest ta postać. O, jakie zęby ma.
Co to jest?
Uuu. O, a to jest ta dziewczyna, patrz, patrz.
O, smileslow.
To jest ta dziewczyna, musimy mu uwolnić.
Tutaj mamy problem. Słuchajcie, tutaj jest <gasps> Do wentylacji można wejść!
Co? Ej, jak ja mam przejść? O, otworzyłem, dobra, przyszedłem.
Jak wejść do wentylacji? Ty, da radę?
Ty, dawaj prąd wywalimy, żeby było ciemno.
<gasps> Smileslow, chodź tu! Zauważyłem kogoś!
Rozwalam to, czekaj. Psz, psz. Nie, nie da rady, myślałem.
No wynoś się! Patrz! Tam leży maskotka!
Gdzie? O, dobra, idę, idę, idę.
Znalazłem ją! O, patrz.
Gdzie znalazłem? <gasps> Co to jest czerwone?
Patrz, wpadłem na sam dół.
O nie, boję się. Co to jest czerwone?
Ej, ej.
Co to czerwone pod nami? Co to jest? O nie.
Jak to możliwe?
Ej, tu można przejść?
Czekaj.
Nie, nie można przejść, już myślałem.
Nie, możesz tu wejść na górę i patrz, od razu po prawej stronie.
Ej, chodźmy, ja wiem, gdzie można przejść. Chodź za mną, chodź za mną.
A!
Chodź za mną. Ja dalej na łeb to nie mam to.
Patrz, tam misiek leży!
Dawaj za mną, Matruner.
Smileslow, tam misiek leży, musimy go zebrać.
Tędy, tędy, tędy. Chodź tu.
Jak wyjść stąd? Czekaj, bo się zablokowałem, ziom.
Tędy, Matruner. <laughs> Tędy, Matruner. Tu skaczesz.
Patrz, co znalazłem! Ej, maskotka, czaisz to?
Chodź tu.
Tu leży maskotka.
Gdzie jesteś?
Ale to creepy wygląda.
Gdzie jesteś?
O, dobra, na razie nie jestem w tej wentylacji cały czas.
Dawaj tu, datę na środek.
O. Smile slow. Wow.
Ło, co jest? Ej, to ty jesteś?
<laughs> To ja jestem.
Ło, co ty masz za pluszaka? Uj, patrzcie, jak on wygląda.
<laughs> Wyglądam jak ta maskotka, czekaj.
Ej, jak różowo. To jest Matruner, widzowie, pa, o masz ten.
W ogóle to jest w ogóle...
Chodź tędy na środek przejdźmy, na środek, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Widzisz, nie chciałeś ze mną pójść i teraz cierp.
Patrz, i teraz tutaj idziemy przez to, uważaj, teraz będzie strasznie.
Mówisz?
Przechodzimy. Widzisz, oni stoją, run, trzeba uciekać, biegnąć, szybko, dawaj, biegnij.
Czekaj, co tam jest? Run. Wow! Ale co, możemy na niego stanąć, czy co?
Wow, uciekamy, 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 uciekamy.
Jak ty tak szybko biegniesz, halo?
Patrz, patrz, dawaj, dawaj, przyszedłem, jest, przyszedłem, przyszedłem, przyszedłem.
Jak ty tak szybko pobiegłeś?
Dawaj, dawaj, Matruner, dawaj.
Ja bardzo powolutku biegnę, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Chodź szybko, szybko, bo cię zje zaraz ta postać, jak ty biegniesz.
A czemu ja tak powoli biegnę, ziom?
<laughs> Nie wytrzymam. Ej, co jest, patrzę. Dobra, uważaj teraz, ostrożnie.
Halo?
Co wybieramy, prawą stronę czy lewą? Prawą czy...
Ja bym powiedział, ja lecę w lewo.
Lewo? Dobra, uważaj, uważaj, ostrożnie, ostrożnie.
O! Co to było?
O, co jest?
O! Co to jest? Spadam stąd, chłopie!
Nie! Jak się przestraszyłem! O nie, to była zła strona, zła strona, zła strona.
Ale z... O Jezu, jaka gęba, ty, ale okej.
Zła strona!
Teraz w drugą stronę musimy iść, czekaj.
Uważaj.
A tutaj coś się pojawi?
Na prawo, na prawo.
Też wyskoczy jakiś jumpscare? Wow. Słyszałem to gdzieś po prawej stronie, a to muszę sprawdzić.
Ej, bo ja się boję, ja się boję, ja się boję. Jestem biednym króliczkiem tylko.
Ja muszę to sprawdzić. A! Jest tu! Jaka twarz!
Co jest? Co? Jo, jaka pa. O!
Czy widziałeś w ogóle, że on ma podwójne zęby?
A! Ta!
Czaisz to?
Ej, ile ma zębów? A, znowu mi wyskoczył.
A tutaj nie ma.
Moja babcia ma tyle zębów.
Ty! Teraz to tak.
A, znowu, co mi robi na ekran, cały czas się wbija.
Ja cały czas idę tym tunelem, ale nie widzę już więcej tych.
Ej, słuchajcie, widzowie, pod naszymi filmami napiszcie, ile ta postać ma zębów.
Przeszedłem!
Kto napisze poprawnie, temu przypnę serduszko, ten wygrywa.
Możecie policzyć, dokładnie.
Ile Poppy ma zębów? Napiszcie w komentarzu, ząbków.
Smileslow, doszedłem do pierwszego chaptera, udało mi się, zobacz.
Dobra, idę, idę. O, jestem. Tak, tak, tak.
Wow, siema.
Dobra, tutaj teraz co w prawo?
Dobra. A ty tak szybko biegasz, no ja też bym tak chciał.
No nie. O, uważaj, on tu jest, uważaj, matruner, tu stoi, uważaj, on skryty.
Wow. Ale to coś on nam zrobi?
A! Złapał mnie.
Wow!
Ała, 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 ała.
Jaki dźwięk on wydaje w ogóle.
Uciekam.
Alarm, zobacz, się uruchomił.
Pa, jak szybko biega, pa. Iu, hacker.
Ty, a to czerwone, to nie wiem.
Pa, iu, iu, jak królik.
O, ostrożnie tu, Smile.
Iu, iu, iu. Dobra, idę, idę.
Patrz, on na dole jest. O, o.
Gdzie, tutaj?
Musisz środkiem iść, środkiem.
Gdzie? Uważaj, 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 ostrożnie, ostrożnie.
Czekaj, dobra, ja przychodzę. Tylko czemu ja tak powoli biegam, a ty tak szybko?
Tędy musimy przejść. Czekaj, chyba tutaj prosto. Tu mamy komputerek.
To jest mega dziwne. Dobra, komputerek, on coś robi?
Weź coś kliknij w tego komputera.
Czekaj.
Ej, a mogę cię zwalić?
Panorama zaraz się zaczyna, zobacz.
Weź w ten, rzucę ciebie. A masz, a masz, a masz.
O masz ty, no nie.
A, nie, jeszcze mnie rzuciła. No nie.
Dobra, nie świruj.
Chodźmy jeszcze. A, nie, spadłem!
<laughs> Ty, tutaj są zabawki, ja przeżyłem jako jedyny.
Ty, co jest grane? Gdzie ja jestem? Chłopy pod...
<laughs>
O, a nie. Znowu tutaj, naprawdę?
Ty.
Co jest grane?
I od początku lecisz?
Czemu?
Ty, ja już przyszedłem całe.
No od początku lecę.
No to ja przechodzę do...
Ej, no może teraz...
<gasps> To domek jest! Smileslow.
Masz lalkę?
Ej, w domku jestem. Poczekać na ciebie?
Czekaj za mną, matruner, czekaj.
<gasps> Smileslow! Ale to straszne, jakieś przejście znalazłem, zobacz tutaj.
Ej, ej. Idę, idę. Wow, co to za dom straszny.
Wow, wow, wow. O, o, to jest jakaś laleczka?
Ej, co tam jest na końcu? Uważaj, uważaj.
Lalka.
Ty szybko biegniesz, ja tak powoli.
Wow!
Co ty robisz?
Co? Ej.
<laughs> Co ty robisz?
Co to ona się tak pojawiła?
O nie, tylko nie ta lalka. Spójrzcie. Ona ma otworzone drzwiczki. O nie, wyskoczyła mi.
<laughs> Czekaj, a...
Jak ona wygląda?
<gasps> Teraz ja mogę być tu...
Jak ładnie.
Oj, znowu się wyświetliła, patrz.
<laughs> Lalką zostałeś, chłopie, lalką jesteś.
Zostałem lalką, tylko mi się śmieje teraz, ziom, cały czas.
Ej, to jest, patrzcie, jaka ładna, jaka piękna lalka.
Ej, nie wiem, gdzie ja jestem, halo.
Ojeju. Słodziak, spójrzcie. Ej, ma niebieskie oczy, tak jak ja.
Nie, no znowu mi się wyświetliła.
W prawdziwym życiu też mam niebieskie oczy.
Ja chcę uciekać stąd. O!
Napiszcie w komentarzu, jakiego wy macie koloru oczy.
<laughs> Ty zobacz, patrz, zostałem lalką, normalnie taką śmieszną.
Oczu. Co? No widzę, widzę. Co ja też tak chcę.
Jakieś usta dziwne, dziwnie zrobiona.
O, znowu mi wyskoczyła przed ten.
Musisz za nią przejść, tam na kółeczko stanąć.
A, znowu mi wyskoczyła, co na mnie atakuje cały czas.
Teraz, uciekaj stąd.
Znowu, <laughs> cały czas mi wyskakuje.
<laughs> No właśnie to samo miałem. Dobra, ej, to przyszliśmy to chyba, co?
Dobra, mogę zostać tą lalką? Tak, zostałem! Patrz! Ju!
<gasps> Bo tak, bo to jest, słuchaj.
Dobra, Ej!
Tylko tak, bo to jest...
Biegnijmy teraz tą lalką do Popiego. Do Poppy. Dawaj, przywitamy się z nim.
Do popy?
Ciekawe, jaka będzie jego reakcja.
Ej, dawaj, może się wystraszę.
Ta, do Poppy.
Czekaj, ja tu... A nie, telewizor był cały czas wcześniej.
Nie, bo ja biegnę powoli.
A!
Cześć za mną!
Zobacz, gdzie ja jestem, gdzie ja trafiłem.
Ej, może tam na prawo można przejść. Czekaj, no weź spróbuj.
<laughs> Udało mi się, dobra, wracamy do Poppy, no.
<laughs> Spróbuj tam przejść czy coś. Nie, nie da rady.
Czekaj, Poppy.
Dobra, cofamy się. Chłop z rękami tu cały czas stoi, nie wie gdzie iść, ty. Ej, on mnie chce zepchnąć. O ty mały.
O, tu jest Poppy!
A...
Siema. O!
Czekaj, ej, chodźmy na prawo, bo nie byliśmy na prawo jeszcze.
O, o! Wystraszyłem się, dobra, to nie jest dobre miejsce.
Ej, a tędy? Co to jest? A dobra, nie, nie, on tu stoi. Chodźmy do niego. Ej, cześć przystojniaku, cześć Poppy.
Smileslow, chodź tu.
Zaprzyjaźnimy się, spójrz. Jaki... <laughs> Jaką mają usta, ty.
Ale w którym Poppy ty jesteś?
Ej, pa.
Czekaj. Siema, dzień dobry, ja już tutaj byłam wcześniej.
Spójrz, pa.
Patrzcie, co się stanie, jak ja tylko wejdę.
Co?
Ej, rozsypałem się.
Rozwalił cię? W pół, no, rozsypał cię. Ej, przystojniaku, no mi tego nie zrobisz chyba, co?
Nie, jestem na starcie, ziom.
No weź, mrrr, mrrr, no chodź.
A teraz... Co jest?
A, co mi robi?
O, jak widzicie, naprawdę dziwne rzeczy się tu dzieją, naprawdę, naprawdę.
Co mi weź, nie jedz mnie! A. Ej, on mnie chciał pocałować, ty. O, znowu mnie patrz.
Ej, no ten...
<laughs> Co mi robi?
Ja, że tak powiem, ta fabryka nie jest zbyt przyjazna.
On mnie zębami całuje. <laughs> Ej, no co mi robi? No patrzcie, na ekran mi cały czas. Zostaw mnie, ty popi stropi.
Znowu tu stoi.
Gdzie ty jesteś?
Jejku, jaka gęba. Dobra, jest straszne.
Gdzie?
Ja nie chcę tutaj być, ja wynoszę się.
Czekaj, bo... Oj, coś czerwonego.
Zostawiajcie łapki w górę, ja wychodzę.
Ej, słuchajcie, w następnym filmie jutro zrobimy konto dla Poppy.
Koniec, kropka.
To będzie świetny plan, tak.
Tak jest.
Konto dla Poppy i zobaczymy, jak będzie mi na koncie wyglądać.
Bardzo dobry pomysł, zrobimy konto.
Subskrybujcie kanał Matrunera i mój z dzwoneczkiem.
Słuchajcie, to jak widzicie, ta fabryka naprawdę jest tutaj przerażająca. Razem ze Smilem udało nam się coś tutaj załatwić, parę postaci ogarnąć. Ale słuchajcie, jeśli chcecie więcej Robloxa, jeśli byście chcieli zobaczyć więcej kolejne odcineczki, tak, dobijcie tutaj 2000 łapek w górę, myślę, że pojawi się Roblox.
Żeby jutro był odcinek. Niech wbiją 2000 łapek. Jutro odcinek.
Więc moi drodzy, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, oczywiście z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnych filmach. Zapraszam również do Smila, bo on też tam Robloxa będzie nagrywał. <laughs> Także do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco, pa pa!